4 razy większe niż terytorium Unii. I teraz Chiny, 1 300 000 000 ludzi. I czy my jesteśmy, jako każde państwo pojedyncze,
Indie. BRICS, czyli te wszystkie kraje, które aspirują do
w stosunku do tych wielkich globalnych graczy. Unia Europejska daje nam szansę, że możemy być w części tej Unii Europejskiej partnerem dla tych graczy. Unia Europejska to są też wartości, o tym pamiętajmy. Swoboda miejsca podjęcia pracy, przemieszczania się, wyboru miejsca nauki, spędzenia starości, to jest ta otwarta przestrzeń, równość praw i prawa, zresztą prawa podstawowe, deklaracja bardzo jasno przyjęta.
Ale też równość praw i brak dyskryminacji.
To jest ta wielka szansa, która przed nami stoi i solidarność. Pamiętajmy, że Unia Europejska jest solidarna. Polska tego doświadcza. W ubiegłej perspektywie finansowej 96 miliardów euro, ale tu nie chodzi tylko o miliardy, tu chodzi o przeznaczenie w tej perspektywie 104 miliardy. Na podstawie notabene traktatu akcesyjnego z roku 2003. Ale co to nam daje? Już szansę na awans cywilizacyjny, szansę na to, żeby aspiracje, które deklarowaliśmy od dawna, chcemy należeć do świata zachodniego. Tak, należymy do świata zachodniego. I teraz, co jest powodem kryzysu, panie redaktorze? Pierwsza rzecz, nieufność. Bardzo daleko posunięta nieufność. Na przykład my jako parlament nieufnie patrzymy na niektóre poczynania Rady. Jedne państwa nieufnie patrzą na drugie państwo. Jedna grupa społeczna nieufnie patrzy na kolejną grupę społeczną. Kolejnym naszym problemem to jest zdecydowanie się na to, jak dać impuls prorozwojowy. I tu jest plan Junckera. Musimy się zdecydować na to. Wchodzimy, dla nas znów to jest szansa. Odwracamy pewne pojęcia. Mówi się, szansa to co to jest? Uprzemysłowienie. Nie można żyć tylko z usług. Szansa to co to jest? Awans cywilizacyjny regionu. Debata, która nas czeka. Eurostrefa. Mówi się w Brukseli. Eurostrefa plus Schengen to jest istota Unii Europejskiej. Jeżeli ktoś wspomina o ograniczeniu Schengen, mini Schengen, z naszej strony powinien płynąć jednoznaczna opinia. Żadnego mini Schengen. I z drugiej strony pokazanie, my chcemy jako duże państwo wnieść swój wkład w to, żeby te kierunki bycia partnerem globalnym, spełnienia oczekiwania ludzi, satysfakcji, jaką ludzie mają z członkostwa Unii Europejskiej, po prostu wzmacniać. I tam, gdzie trzeba, więcej metody wspólnotowej. Tam, gdzie nie trzeba, wspomniane już banany, mniej metody wspólnotowej. Natomiast ze wszech miar jest nam potrzebna dobra debata tocząca się w kraju, bo przecież Unia to my.
Tak jest.
Wojny jednak były na Bałkanach, Unia Europejska
Mówię o globalnej wojnie, takiej Między wielkimi państwami.
Grecja sprawdziła wtedy, bo milczała i nie potrafiła zareagować.
Okej, ale to wcale Unii Europejskiej nie było, panie
Co do
Tak, to była NATO, a my jesteśmy...
pośle.
Solidarności Europejskiej, do byłego sąsiada, w sprawach finansowych tak. Ale czy ta solidarność europejska była, gdy budowano ponad polskimi, bałtyckimi, skandynawskimi głowami Nord Stream, a teraz tam się funduje Nord Stream drugą nitkę?
Nie no, myślę, że rząd PiS zablokuje budowę Nord Stream 2.
Oczywiście wtedy Solidarności Europejskiej nie było. Ja myślę, że dzisiaj problemem nie jest to, czy parlament się dobrze komunikuje, czy źle z Radą, czy Komisją. Problemem są setki tysięcy muzułmańskich uchodźców, czy bardziej lepiej powiedzieć imigrantów. Tutaj Unia Europejska sobie nie radzi, tak jak sobie nie radziła przez ostatnich kilkanaście czy kilkadziesiąt lat, gdy chodzi o polityki migracyjne poszczególnych państw. Szwecja kompletne bankructwo tej polityki migracyjnej, Holandia to samo, kraj Beneluxu, Wielka Brytania, Niemcy podobnie. Jeżeli dzisiaj my zgodzimy się na tak przyjęcie takiej ilości ludzi zupełnie obcych w sensie kulturowym, cywilizacyjnym, społecznym, religijnym, to będzie to koniec Europy, jaką znamy, a chyba tego nie chcemy sobie zafundować nam, naszym dzieciom i wnukom.
Nie, ale oczywiście, że mamy problem z tą solidarnością, bo jest ten problem, o którym mówił pan poseł Liberadzki. No, jest brak kompletny zaufania dzisiaj w Unii Europejskiej. A jeśli mówimy o jakimś największym zagrożeniu dla Unii Europejskiej, to nie są ci muzułmańscy uchodźcy, emigranci, ale to jest właśnie ten brak zaufania i brak umiejętności rozmowy i dyskusji, odrzucania a priori propozycji, które Komisja Europejska bądź niektóre państwa członkowskie przedkładają. Jeśli chodzi o Nord Stream, to przecież wszyscy w Polsce mówią tym samym głosem. My oczywiście w Parlamencie Europejskim, tu nas trochę pan poseł Liberadzki napomniał, jeśli chodzi o styl dyskusji, ale pan poseł doskonale o tym wie, że w Parlamencie Europejskim, bez względu na to, jakie barwy polityczne reprezentujemy,